Witam po krótkiej przerwie przy małym czerwonym piecyku. Dziś na tapecie mamy prawdziwą perełkę, zbierającą tak zawrotne oceny jak 60 na 100 na Metacritic czy 2 na 5 na GameFAQs. Zapytacie pewnie, po co tracić czas na taką pozycję? W moim przypadku powód jest dwojaki. Po pierwsze, posiadam dużą dozę sympatii do uniwersum Neptunii, po drugie, lubię dawać szansę średniakom. Tym razem nieco się na mojej filozofii przejechałem, no ale od początku. Pewnie większość z Was kojarzy chociaż ogólny motyw stojący za gierką. Mamy cztery boginie, które przewodzą swoim państwom, a swoją siłę czerpią z wiary swoich wyznawców. No, niczym w Black and White. Nikt o tym nie mówi głośno, ale jest to dość oczywiste, że każde z tych państw koresponduje z dobrze nam znanymi firmami: Sony, Microsoft, Nintendo, Sega. W większości części tego cyklu początkowo zwaśnione boginie z reguły łączą siły, by stawić czoło jakiemuś większemu złu, wdając się przy tym w mnóstwo zabawnych, przesiąkniętych nawiązaniami do popkultury interakcji, które są jedną z mocniejszych stron cyklu. W przypadku recenzowanej pozycji jest podobnie. Tutaj złem jest reżim, który przejął władzę nad całym światem, a którego ideologia zakazuje bezwzględnie grania w gry 3D. Gry i konsole są niszczone, a książki i magazyny palone. Twórcy są zmuszeni do tworzenia oklepanych gier 2D, a swoje podatki płacą w kartridżach. Zadaniem naszych bogiń, rzecz jasna, jest przywrócenie starego porządku rzeczy i odzyskanie władzy. Muszę przyznać, że założenia mi się strasznie podobają. Dobrze wpisują się w ten świat, w którym wszystko kręci się wokół gier i grania i nadal utrzymuje ten lekkoduszny i prześmiewczy klimat tak charakterystyczny dla całego cyklu. Niestety im dalej w las, tym gorzej. Całość sprawia wrażenie, jakby była tworzona jak te historie z forów dyskusyjnych, gdzie każdy uczestnik dopisuje swój fragment, a jego następca musi kontynuować od momentu, gdzie poprzednik zakończył swój post. Szczególnie boli mnie jeden wątek, który mógł pójść w dość ciekawym kierunku. Mianowicie chodzi o parodię Pokemonów. W skrócie, reżim prowadzi badania nad mutowaniem i kontrolowaniem potworów. Oczywiście eksperyment w pewnym momencie wymyka się spod kontroli. Stanowi to ciekawy punkt wyjścia do stworzenia bardziej dystopijnej wizji tego, co znamy ze świata Pokemonów. W końcu, gdybym ja zamknął mojego psa w kulce o średnicy 30 cm i wypuszczał tylko po to, żeby spuszczał i dostawał w pierdziel, to raczej byłby niepocieszony. I chyba próbowałby przy pierwszej okazji przegryźć mi tętnicę szyjną. Ale nie w świecie Pokemonów. Tam wszyscy trzymają się za ręce i śpiewają Kumbaya. No, w sumie manga Pokémon Adventure nieśmiało poszła w tym kierunku. Tam Pokemony potrafiły wręcz umierać w dość krwawy sposób podczas walk. No, więcej przykładów w linku w opisie filmu. Wracając jednak do tematu. Niestety, w przypadku Neptunii całość sprowadziła się do niepotrzebnie przeciąganego wątku, którego równie dobrze mogłoby nie być. Jedyna dobra rzecz, która z tego wszystkiego wynikła, to scena, w której okazuje się, że kule analogiczne do Pokeboli nie służą do magicznego więzienia potworów, a raczej rzuca się nimi w celu ogłuszenia i zapakowania zdobyczy do plecaka.
Nie zawodzi za to zdecydowanie grafika. Tła są piękne, szczegółowe i czarujące, szczególnie jeśli chodzi o wnętrza budynków. Sprite'y bohaterek mają dużo ruchomych elementów, co nadaje cutscenom znacznie więcej charakteru niż powszechne w grach z tego cyklu statyczne rysunki w stylu visual novelek. Wrogowie pod tym względem również prezentują się bardzo przyzwoicie i wydaje mi się, że mniej rzuca się w oczy recykling, który jest z reguły w Neptuniach na porządku dziennym. Całość przypomina styl charakterystyczny dla gier studia Vanillaware, znanego z przepięknych Odin Sphere czy Dragon's Crown. To, co powiem, może być nieco brutalne, ale czasami miałem wrażenie, że te śliczne asety zwyczajnie się marnują w tej grze. Jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to byłaby to animacja Dasha. Spójrzcie tylko. Czy naprawdę nie dało się chociaż dodać dwóch, trzech klatek animacji? Drobnym mankamentem jest też fakt, że przez całe bogactwo bijące z teł momentami trudno stwierdzić, co jest stabilnym podłożem, a co tylko dekoracją. Muzyka, podobnie jak grafika, jest lepsza niż ma prawo być w kontekście tej gry. Posłuchajcie tylko. Ładne? Ładne. Nie wypowiem się o angielskich głosach, natomiast japońskie voice aktorki jak zwykle odwaliły kawał dobrej roboty. Neptun brzmi jak hiperaktywna mała cholera, którą w istocie jest. Noir zalatuje taką prawilną nutą tsundere itd. itp. To, co było dla mnie niemałym zaskoczeniem, to fakt, że gra korzysta z silnika Unity, który nie cieszy się zresztą najlepszą sławą. Może zabawię się nieco w adwokata diabła, jako że sam trochę z tego silnika korzystam, postawię pod znakiem zapytania, czy to wina silnika, czy jego nieumiejętnego wykorzystania, ale gierka cierpi na parę paskudnych przypadłości natury technicznej. Na pierwszy plan wysuwa się beznadziejna reakcja na kolizję. W tle możecie podziwiać przykład. Postać przy kontakcie ze ścianami i podłożem w trakcie skoku dostaje istnego ataku padaczki. Wydajność gry też pozostawia wiele do życzenia. Na moim wcale nie najgorszym sprzęcie gierka ewidentnie miała problemy z frame pacingiem, a zakładam, że na konsolach może być tylko gorzej. Z technikaliów można również wymienić jakiś dziwny sposób bufarowania inputów. Momentami gra nie reaguje zupełnie na input, a gdy już się odwiesi, to nagle wchodzą wszystkie inputy naraz. Znaczną większość czasu gry spędzimy w zasadzie na eksploracji tego dwuwymiarowego świata, do którego wrzucili nas autorzy. Jest to do pewnego stopnia novum w kategorii serii Neptunia, gdyż z reguły wygląda to tak, że mamy do dyspozycji mapkę, na której wybieramy docelową lokację i zostajemy przeniesieni do pewnego zamkniętego poziomu. Dla tych, którzy lubują się w bardziej mainstreamowych gierkach, to rozwiązanie może im przywodzić na myśl chociażby Nioha.
W przypadku Super Neptunia RPG sytuacja wygląda zgoła inaczej. Po całym świecie poruszamy się jak w rasowej, acz nieco kalekiej platformówce i tu pojawia się pierwszy zgrzyt – brak fast travelu. Jest to o tyle uporczywe, że gra lubuje się w rzucaniu graczem z jednej odległej lokacji do drugiej. Można by użyć argumentu, że w poszczególnych lokacjach są poukrywane znajdźki, co teoretycznie powinno osładzać nam te liczne odyseje, ale szczerze mówiąc, ze względu na drewniane poruszanie się i znużenie wynikające z ciągłego biegania w te i z powrotem, zwyczajnie nie chciało mi się w to bawić. No dobrze, ale co w sumie możemy w tym świecie robić? No, są questy i specjalne zadania, gdzie przyjmujemy zlecenia na potwory jak prawdziwy, chiński, fioletowowłosy Wiedźmin. Niestety, za tymi questami w przeciwieństwie do Wiedźmina nie stoi żadna ciekawa narracja czy zapadające w pamięć dialogi. Byłbym gotów je nawet zaliczyć, choćby po to, żeby mieć te 5 minut podniety ze zdobytego achievementa, ale brak wspomnianego fast travelu zabił we mnie resztki chęci do podjęcia tego wyzwania. Bo trzeba wiedzieć, że questy również lubują się w rzucaniu graczem jak szmatą po całym świecie gry. Dla mnie osobiście pewną motywację w RPG-ach zawsze stanowiła możliwość wyżyłowania ekwipunku, kraftowania, kustomizacji, no ogólnie maksowania bonusów. Z tymi aspektami w Neptuniach nie jest nie najgorzej. Moim faworytem było rozwiązanie znane chociażby z odsłony Rebirth One. Można tam było tworzyć własne gry, które dawały różnorakie bonusy. Jak się je tworzyło? Po pierwsze, trzeba było mieć nośnik. Różne nośniki były w stanie pomieścić różną ilość, powiedzmy, konceptów. Także mamy cartridge, mamy koncepty skakanie hydraulik, powstaje z tego gra Mario, która daje nam jakieś konkretne benefity. W Super Neptunia RPG niestety nie uświadczymy podobnie wciągającego i motywującego systemu. Każdy element ekwipunku ma do siebie przypisaną jakąś umiejętność bądź bonus do statystyk i gdy używamy danej broni czy akcesorium dostatecznie długo, to ostatecznie opanowujemy danego skilla i możemy się nim posługiwać nawet po wyekwipowaniu czegoś zupełnie innego. Takie rozwiązanie zmusza nas przede wszystkim do korzystania z suboptymalnego wyposażenia, no bo póki nie nauczymy się interesujących nas umiejętności, musimy odbębnić odpowiednio długą pańszczyznę, zanim będzie nam dane przesiąść się na coś lepszego. Jest to dobry moment na to, żeby powiedzieć parę słów o samym systemie walki, który na papierze nie brzmi wcale tak źle. Niestety realizacja pozostawia wiele do życzenia. Nasza drużyna może składać się z maksymalnie 4 dziewczynek, które możemy rozstawiać w 4 możliwych formacjach: ofensywnej, wsparcie, leczenie lub magia, pomiędzy którymi możemy się płynnie przełączać w trakcie walki. Każdej z postaci odpowiada jeden z przycisków na padzie A, B, X, Y. Zmiana formacji oznacza zmianę umiejętności, którą posługuje się dana dziewczynka. Ponadto poszczególne formacje dają nam różne bonusy. Przykładowo w formacji leczenia nasze zdrowie jest stale regenerowane. Działanie tych efektów możemy ulepszać, tylko szkoda, że dzieje się to na zasadzie im szybciej jedzie, tym lepiej rozpierdziela. Po prostu im więcej wygrywamy w danej formacji, tym bardziej rośnie statystyka F-rank danej formacji i tym lepsze daje ona korzyści. Szkoda, bo dodanie takiego powiedzmy drzewka rozwoju dla formacji mogłoby być naprawdę ciekawe.
Niestety pomysł z formacjami jest naprawdę słabo zaimplementowany i mam wrażenie, że działa wyłącznie na niekorzyść gierki. Zacznijmy od tego, że mogłoby się wydawać, że rozwiązanie z formacjami daje nam większą ilość kombinowania, a jest dokładnie odwrotnie. Matematyka jest prosta. 4 formacje razy 4 bohaterki daje 16 możliwych umiejętności do użycia w czasie danego starcia. Wyobraźmy sobie teraz, że gramy w Final Fantasy, ale z puli 100 czarów, które poznaliśmy, możemy korzystać w danej chwili tylko z 16 i nie możemy tego zestawu zmienić aż do zakończenia potyczki. Rozwiązanie to jest ciągnięte jeszcze dalej na dno przez kolejne genialne rozwiązania w systemie walki. Ogromną, ale to naprawdę ogromną rolę gra tutaj kwestia wrażliwości przeciwników na konkretny rodzaj ataku lub magii. Do tego stopnia, że można wręcz ich stunlockować, tak żeby nie byli w stanie niczego zrobić. Przykład takiej walki możecie podziwiać teraz w tle. Jeśli zestawić to z faktem, że dysponujemy tylko pulą ustawionych wcześniej ataków, sprawia to, że walki przypominają rzut kością. Trafiasz na przeciwnika słabego na ogień i masz akurat ustawiony ognisty atak? Super! Prawdopodobnie uda ci się go zestunlockować tak, że nie będzie w stanie nic zrobić, a ty wciskając w kółko jeden przycisk wygrasz, nie odnosząc praktycznie żadnych strat. Chwilę dalej napotykasz ognistego przeciwnika, który kulę ognia najpewniej przeżuje i wypluje. No to peszek. Teraz bij go do upadłego zwykłymi atakami, bo nie masz wyboru. Także najlepiej co parę lokacji zmieniać zupełnie ustawienie skilli. Super gameplay, prawda? Do tego jeśli zachodzą jakieś zmiany w naszej drużynie, ktoś się odłącza ze względu na wydarzenia fabularne, to wszystko musimy ustawiać od nowa. Problem byłby nieco mniejszy, gdyby nie fakt, że większość skilli można przypisać tylko do określonej formacji. Więc jeśli wpadliście na pomysł, że mając do dyspozycji 16 skilli, do każdego przypiszecie inny rodzaj żywiołu i jesteście ustawieni, to jesteście w błędzie. Być może próbą odratowania sytuacji ze strony autorów było wprowadzenie break ataków, czyli analogów limit breaków z Final Fantasy. Problem w tym, że pasek wymagany do odpalenia takiego ataku ładuje się w wieczność. Umiejętność przyspieszającą ładowanie dorwałem dopiero pod koniec gry. Zdecydowanie za późno. Są też przedmioty ofensywne naładowane przeróżnymi żywiołami, ale to trochę takie jakby przykleić plaster do urwanej ręki. Marne remedium. W moim odczuciu naprawdę niewiele brakowało, żeby zrobić z tego bardzo przyjemny, lekki system walki. Wystarczyłoby wprowadzić rozwiązanie, gdzie wciśnięcie przycisku odpowiedzialnego za daną bohaterkę otwiera jakieś szybkie radialne menu, z którego wybieramy powiedzmy jeden z czterech ataków. Nie wpłynęłoby to negatywnie na płynność rozgrywki, a zamiast 16 opcji mielibyśmy ich 64, co zminimalizowałoby odczucie bezradności towarzyszące momentami rozgrywce w jej teraźniejszej formie. Aby sama walka była bardziej angażująca, można by wprowadzić zmienne zachowania przeciwników. Mogliby zmieniać swoje żywioły, czy też odsłaniać się tylko w określonej chwili. Dzięki temu gracz musiałby bardziej uważać na to, co się dzieje na ekranie, zamiast nawalać na ślepo jeden przycisk. Na szczęście autorzy w akcie łaski dali nam możliwość przyspieszenia walki, co wygląda wręcz kuriozalnie.
Ostatnim gwoździem do trumny omawianej gry jest jej interfejs. Nie zrozumcie mnie źle, jest bardzo estetyczny, czysty i minimalistyczny. Problemem jest to, w jaki sposób przekazuje informacje, a raczej jak tego nie robi. Po entej z rzędu zmianie przypisania skilli, człowiek zaczyna zapominać, co gdzie miał ustawione, więc przydałaby się jakaś ściąga. No to gierka przy zmianie formacji wyświetla przez dosłownie sekundę ledwie czytelną, małą ikonkę przy portretach bohaterek. Gdy atakujemy, również nie wyświetlają się nigdzie jakiekolwiek nazwy ataków, więc jedynym rozwiązaniem jest wejście do menu pauzy i upewnienie się co do tego, jakimi umiejętnościami w danej chwili dysponujemy. Chcecie sprawdzić, ile przeciwnikowi zostało HP? Też pauza. Przeciwnik nałożył na nas status. Powodzenia z rozszyfrowaniem, który to status po małej nieczytelnej ikonce. Także mamy walkę, o której sami autorzy sądzą, że najlepiej jest ją przyspieszyć i mieć ją z głowy. Do tego eksplorację, której przydałoby się dokładnie to samo. Co pozostaje? Kilka udanych gagów i interakcji pomiędzy postaciami oraz bardzo udana warstwa audio-wideo. Czy warto dla nich inwestować w grę 20 godzin swojego życia? Nie sądzę. Mój werdykt? Gówno w błyszczącym dresie.
Zlecił mnie zabić? Ten półdebil! Ta sklonowana owca! To gówno w błyszczącym dresie! On beze mnie nie istnieje!
Chce pan o tym porozmawiać?
Aha, zapomniałem jeszcze wspomnieć o tragicznej wręcz mapce. Gra stawia przed wami zadanie. Dotrzyjcie do Lowi. Spójrzcie teraz na mapę i powiedzcie mi, gdzie znajduje się Lowi. Nie wiecie? To może gdzie znajduje się obecnie postać gracza? Też nie? Ja również nie mam pojęcia.